Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No to czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. W studiu ze mną jest oczywiście Kasia Prałat-Idzik, Iwona Mierzwiak
Bartosz Skopiński też oczywiście.
Dzień dobry.
i Leszek Wspaniały.
I Leszek Wspaniały.
Dzień, do, dzień dobry.
Yes.
Guten Tag, bonjour. Bo, bo dzisiaj jest ten y,
Dobry dzień.
Dobry dzień.
język obcy na maturze. Ciekawe, czy ktoś czeski zdaje.
A jak jest czeski?
No, dobry
Po czesku nie, dzień dobry?
Dobry dzień.
den.
Dobry dzień, dobry dzień, tak.
A do widzenia na Schledaną, ale na Schledaną będziemy mówić dopiero o dziewiątej czterdzieści pięć.
Tak. To dopiero.
Tak.
Okej.
A ty się tak w maturę z czeskiego zdawałeś, że tak dobrze orientujesz?
Nie, z chemii.
A.
<laughs> Żeby było ciekawie.
Co ty w radiu robisz?
Chemika robię.
A, rozumiem.
Mały chemik, mały chemik.
Nie. Dobrze. No to rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera w doskonałych humorach, bo piątkowy. Mamy nadzieję, że wy też macie doskonałe humory. No maturzyści może mają troszkę mniej doskonałe, będą doskonałe dopiero później, jak już skończą.
To zależy, jakie będą wyniki.
Ta, tak, wszystko też od tego zależy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. My czekamy pod tym numerem telefonu na wasze zgłoszenia, na wasze telefony do naszych reporterów, którzy oczywiście czekają na te telefony z utęsknieniem wręcz.
Czekamy, zdecydowanie czekamy, a na pewno w fani piłki ręcznej nie mogą się doczekać dzisiejszego wieczornego pojedynku P G N I G Superligi Szczypiornistek w Lubinie w hali R C S-u. Spotkanie niepokonanego Zagłębia Lubin, które zapewniło sobie już obronę mistrzowskiego tytułu, a dziś naprzeciwko podopiecznych Bożeny Karkut i Renaty Jakubowskiej staną zawodniczki Eurobudu J K S-u Jarosław. I to będzie taki przedsmak pucharowego z finałowego starcia, które zaplanowano dwudziestego maja w Gnieźnie. Tam Orlen finał Pucharu Polski i też starcie obu zespołów. Dziś walka o ligowe punkty, a dwudziestego maja w Gnieźnie o główne trofeum, czyli o Puchar Polski. Zapowiadają się spore emocje, biorąc pod uwagę to, że jarosławianki nie sprzedają tanio skóry i zawsze walczą do, do ostatniej syreny, to i dziś, myślę, można się spodziewać bardzo, bardzo do, dobrych i sporych emocji w hali R C S-u. Ten mecz o osiemnastej dziś w Lubinie.
Także zapraszamy. Zapraszamy również na miedziowe kropka p l, gdzie każdy, myślę, znajdzie coś dla siebie, jeśli chodzi o nadchodzący weekend, bo tych imprez nawet dość sporo. W przyszłym tygodniu też już sporo się szykuje, więc też już warto planować kolejny tydzień. A teraz odbieramy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja dzwonię z Głogowa. Mam taki problem. Niedawno na ulicy Wita Stwosza była robiona, e, były robione chodniki i przy, o, przy przystanku Wita Stwosza Wiśniowa zostawiony jest tylko ten e, odcinek, znaczy ten nie, nie jest położony wewnątrz tego przystanku. To nie, nieładnie to wygląda, to jest raz. Poza tym to zarasta trawą, a wydaje mi się, że płatnikiem było miasto i nie, nie stanowi to żadnego problemu, żeby ten kawałek tego chodnika pod tą wiatą wykonać.
Czyli przystanek na Wita Stwosza po prostu nie ma kostki wyłożonej na samej wiacie, tak?
Nie, wszystko jest zrobione za wyjątkiem pod przystankiem, pod wiatą przystankową na Wita Stwosza. Wita Stwosza Wiśniowa.
Mhm. Okej, zanotowane. Zgłosimy to w takim razie.
Dobra, dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie. No pytanie, czy inwestycja, że tak powiem, na tip-top została już zakończona, bo być może tam pozornie już roboty nie są prowadzone, natomiast nie zostało to może jeszcze odebrane i jeszcze będzie dokończone. Natomiast oczywiście sprawą się zajmiemy i będziemy pytać, czy tutaj w tym przypadku, jeśli chodzi o tą wiatę przystankową, będzie to dokończone. No teoretycznie rzecz biorąc powinno być. Dziwne, żeby nie zostało dokończone, skoro inwestycja i już nie jeden telefon pokazał to od naszych słuchaczy i słuchaczek, że cieszy oko. Mamy kolejny telefon.
Odbieramy w takim razie. Dzień dobry, witamy.
Mm. Proszę ściszyć radioodbiornik, wtedy łatwiej nam będzie rozmawiać. Jeśli w ogóle się słyszymy, bo my słyszymy na razie y, siebie w radiu, u pana w telefonie.
No nikt nie mówi w ogóle nic do nas przez telefon.
Dobrze, więc ja rozłączam to połączenie, a może uda się za chwilkę kolejny raz do nas dodzwonić pod numer siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. My wielokrotnie powtarzamy, że jeżeli do nas dzwonicie, to najlepiej wyjść do drugiego pokoju, tudzież ściszyć radioodbiornik. Halo, dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię z Lubina. Mam takie nietypowe, nietypową sprawę. Bardzo chętnie w związku z przeprowadzką do bardzo małego mieszkania chciałabym od, oddać duży y, obraz świętej rodziny, gdyby ktoś miał ochotę, oczywiście za darmo, bo y, tak jak mówię, małe mieszkanko i no jest problem.
Mhm.
To jest dosyć duży, chyba metr, metr dwadzieścia na sześćdziesiąt mniej więcej, w bardzo ładnej złotej ramie, ale oddam, bardzo chętnie oddam.
Mhm. To my w takim razie bardzo chętnie poczekamy na telefon od pani o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć, kiedy to pojawi się Radio Jarmark.
Bo na takie oferty właśnie w Radio Jarmarku czekamy. Właśnie typu oddam za darmo albo sprzedam do pięciuset złotych drobne rzeczy. Więc zapraszamy od dziesiątej czterdzieści pięć.
Ach, dobrze, dziesiąta czterdzieści pięć, tak?
Tak, do dziesiątej pięćdziesiąt właśnie na takie telefony czekamy pod tym samym numerem, więc zapraszamy.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście to numer do nas. Pod ten sam numer właśnie też dzwonicie w Radio Jarmarku, który o dziesiątej czterdzieści pięć, jak tutaj wspomnieliśmy, pojawi się kolejny raz na naszej antenie dziś.
Tak.
A teraz to czekamy już na kolejne wasze telefony, zgłoszenia i odbieramy kolejny. Dzień dobry. To jest ta sama osoba, która chyba robi sobie żarty.
No przynajmniej <clears throat> bardzo prosimy o ściszenie radioodbiornika, kiedy do nas dzwonicie, no ale wychodzi na to, że ktoś dzwoni i się do nas nie odzywa.
Nie, ktoś nie chce w ogóle do, z nami chyba rozmawiać.
Halo? No właśnie.
Tylko sobie dzwoni do nas, po prostu.
No właśnie. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. My czekamy jeszcze na kolejne telefony. Do godziny.
dziewiąta czterdzieści pięć.
Także tego czasu jest dość sporo. Myślę, że jeżeli ktoś chciałby coś nam przekaże, przekazać dziś, to na pewno zdąży. Szczególnie, że jakoś linia aktualnie, o, nie jest mocno rozchwytywana. Chodź, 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 dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę, proszę pana, ja mam taką prośbę. Ja zgłaszałam w tamtym roku już, że na Kazimierza Sprawiedliwego, żeby A D N zrobił barierkę.
Tak, ale mieliśmy...
Hmm.
O...
I do tej pory, proszę pana, nie jest zrobiona, bo ponoć nie mają materiału na to. A ja jestem trochę niewidoma. Przyjdzie wieczór, przyjdą zakupy, nie mogę wejść po, po schodkach, chociaż są trzy schodki, to trzymam się rury.
Jakiej rury? To jest tam jakaś barierka?
Nie ma w ogóle żadnej barierki, niczego. Bo...
To jakiej rury pani się trzyma?
A tej co woda leci?
A, w sensie takiej rury, rury, dobra.
Tak, tak, tak. To nie tylko ja, bo tu dużo ludzi starszych mieszka i tak samo się tak trzymają.
Mhm. Z
No
Dobra.
tego...
kawałeczek rury, żeby postawili tą barierkę, zrobili, to jaki problem jest? Przyjdzie deszcz, nie idzie ze schodów zejść, ani w ogóle wejść jeszcze zakupami.
Mhm.
Wrócimy do tematu, bo pamiętam, że odpowiedź była taka, że barierki tam nie będzie. No może coś się zmieniło przez te kilka miesięcy. Zapytamy, bardzo dziękujemy.
Aha, a dlaczego nie będzie? Przecież my płacimy za mieszkanie.
Taka była odpowiedź. Natomiast, no, tak jak mówię, do tematu wrócimy. Może coś się zmieniło.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Pozdrawiamy.
Kazimierza Sprawiedliwego. Bartku, czy wracając do domu mógłbyś mi zrobić zdjęcie tych schodków?
Eee.
One tam są koło, te, koło Zieleniaka. E, tak jest troszkę poniżej, to jest mm, przy skręcie w Jagiellońską.
Dobra, wiem gdzie. No.
No, tam są to faktycznie trzy cztery schodki, a dla niektórych może to być faktycznie bariera nie do pokonania i w pełni to rozumiemy. Dlatego udokumentujemy to sobie zdjęciowo i postaramy się zapytać, bo to koszt pewnie niewielki, a, a starszym mieszkańcom, czy tak jak tu, może bardzo pomóc.
Może bardzo pomóc.
Tak więc bardzo dziękujemy za ten telefon. No mamy, no to słuchamy.
I odbieramy kolejny. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Ja bym chciała kwiaty i motyle za opróżnienie kosza na nakrętki plastikowe w Jaczowie. Gdyby wszyscy działali tak szybko i sprawnie, to świat byłby piękniejszy.
Hmm, oczywiście, no to kwiaty i motyle dla strażaków ochotników ze Smardzewa, bo wiem, że oni tam zadziałali.
No, pięknie powiedziane.
Dziękujemy oczywiście, a swoją drogą słyszałem, że sporo smardzów się pojawiło w lasach. <laughs>
Bartku, jeszcze jedna prośba zdjęciowa. Ten przystanek z Wita Stwosza Wiśniowa, dasz, dasz radę mi sfotografować?
No to po drodze.
To wtedy bardzo ładnie proszę.
Słuchaj, ładnie poprosisz, to wszystko dobrze.
<laughs> Jak na chemika z matury, bardzo cię proszę.
Dobrze.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Dzisiaj, dzisiaj co prawda rzadko ten numer telefonu powtarzamy, ale doskonale go znacie, bo często dzwonicie i na to też liczymy, drodzy słuchacze. Zapraszaliśmy na dzisiejszy mecz piłkarek ręcznych do Lubina. To nie sposób nie zaprosić na mecz piłkarzy nożnych do Głogowa. To w niedzielę siódmego maja. Kibice z Wita Stwosza liczą mocno, że w końcu Chrobry przerwie swoją niemoc. Czekają na zwycięstwo od lutego. Czy doczekają się w najbliższą niedzielę, to się przekonamy. Rywalem katowicki G K S.
Wysokości z Plutona
Mhm.
Czyli na wysokości, na wysokości sklepu.
na skrzyżowaniu.
Jak księżyca.
Tak właśnie to.
Widzisz, ty czytasz, a ja wiem. <laughs> Oj, to ja już wczoraj czytałem, bo tak właśnie patrzyłem na ten księżyc, ale teraz to patrzę na naszą tutaj sygnalizację i jest telefon.
Bo wcześniej przeczytałeś.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Ja dzwonię z Lubina do pani Iwony.
Słuchamy.
I mam pytanie, co z przystankiem pod tym przesunięciem przystanku na pod Agacjami na działkę?
Ja wysłałam oczywiście zawiadomienie o pana interwencji do Starostwa Powiatowego w Lubinie i czekam na odpowiedź.
Dobrze, dziękuję pani bardzo.
Bardzo proszę. Wiemy, pamiętamy o tym temacie cały czas.
Także
Nawet zrobiłam zdjęcia.
jak tylko, jak tylko pojawi się odpowiedź, to oczywiście na pewno w temacie dla reportera odpowiemy. Również pojawi się informacja na pewno na miedziowe kropka p l. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy naszego słuchacza. I czekamy na kolejne telefony. Z Lubina.
I czekamy na odpowiedzi.
Też.
A, no też jakby ktoś miał, a może ktoś ma jakiś taki temat żywiołowy, co to rozpęta burzę telefonów na naszej antenie.
No.
Nie wiem, może jakiś Dni
No właśnie, dawno, dawno
Zapraszam.
Głogowa, coś.
nie było, dawno nie było takiego tematu.
Dyskusji, tak?
Tak, tak, tak.
Dlaczego na Dni Głogowa jest ta, ta, a nie ta, ta? Na przykład.
No ale co, co tu dyskutować? Co roku jest ktoś inny.
No właśnie. No, trzeba poczekać jeszcze z dziesięć lat na swoją gwiazdę, jak już staną się
No.
No właśnie.
taką gwiazdą, gwiazdą.
Na przykład, na przykład.
Mhm.
W Lubinie chyba też całkiem nieźle się zapowiadają Dni Lubina.
Mm.
W sieci po prostu zauważyłam, że tak stopniowo, stopniowo są prezentowane gwiazdy.
Tak, tak, tak. Mhm.
Tak jak stopniowo robi się ciepło. <laughs>
Z naciskiem, z naciskiem
Już mogłoby być bardziej
A czasem
na stopniowo.
Tak jest.
zimno, a czasem zimno.
Dobra, to robimy krótką przerwę reklamową, a zaraz po niej wracamy z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera.
No to wracamy z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. Nie wiem, czy widzieliście, jak Leszek głową w rytm <laughs> dżingla ruszał.
<laughs> Nie widziałem.
Chemik.
Nie, ja po prostu, ja po prostu pisząc tak głową ruszam, taki mam tik.
Tak, chemik. A, monitor.
Po prostu słuchacze, którzy myślą, że my tylko prowadzimy dla was audycję i czekamy na wasze telefony, to, to w, w tak zwanym międzyczasie oczywiście y, powstają dla was kolejne informacje na miedziowe kropka p l i do serwisów
Nie, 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 my cały czas coś robimy.
Mhm.
wiadomości lokalnych Radia Elka Zagłębia Miedziowego. A ty, Iwona, co tak majtasz?
A jak miałem, miałem coś miałem mówić, a ty jak tak machasz, Leszku, i piszesz, to ci się nie kręci w głowie?
Mam taki trik.
Nie, wtedy szybciej piszę.
Aha, no tak.
Każdy ma jakieś tam swoje, swoje tajemnice.
Musisz, Bartek, kiedyś to przetestować.
Okej.
A ciekawe, maturzystom, a już nie poradzimy.
Nie, oni niech się nie kiwają lepiej, bo zaraz powiedzą.
Nie, oni nie mogą się kiwać, no.
A co, zakaz jest?
Nie!
O, oni mają siedzieć prosto, równo i pisać, a nie.
Tak, bo jeszcze powiedzą, że ściągają, wiesz o co chodzi, nie?
Oni, oni na, napi, na, napiszą,
Jak będą mieli jakieś triki.
Aha.
napiszą dobrze język obcy i potem się będą bujać przez weekend.
Tak, dokładnie.
Szykować się, szykować się będą do matmy.
Do matmy.
Właśnie.
Tak zresztą mówili. No.
Nic się nie stało. <laughs> dziewiąta trzydzieści trzy na zegarku i e, z
Ale strasznie...
Lubię Margaret.
nowym materiałem zapewne też B R O się zaprezentuje, bo nowy singiel tydzień temu wydał.
Możliwe, że tak.
Też takiego letniaczka. Zobaczymy, zresztą od tej muzyki coraz więcej się pojawia.
A co zaprezentuje nowego Ira?
Wow.
No jak, zaprezentuje się w nowej formie, że dalej są świeżaki i grają super utwory, nie?
I Rasiad.
No, a świeżaki cały czas są, to prawda.
Mhm.
No nie wiem, nie wiem.
A byłeś kiedyś na ostatnio na koncercie zespołu Ira?
No tylko parę chwil. <laughs> Tylko fani rozumieją. To taki sucharek był. To jest tak jak te cztery dziki w samochodzie.
No.
Jakim?
Jak, jak się nazywa samochód z czterema dzikami? Fordzik.
<laughs> To taka propos matury z angielskiego.
Tak. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy na wasze telefony. Gdyby ktoś jeszcze był w dobrym humorze na przykład i chciałby się tym dobrym humorem podzielić, na dziewięć minut przed końcem dzisiejszej audycji ma jeszcze czas.
Tak jak my.
Bo jak nie, no to wiecie, my możemy was sucharami zasypywać, z drugiej strony możemy zasypywać was ciekawymi informacjami.
Ale Fordzik był fajny. Nie był sucharem. Taki przy angielskim w sam raz.
Taki suchar angielski. To był very suchar.
Yeah. Of course.
Dzień dobry.
Słuchamy?
Ja dzwonię z Lubina w sprawie koszy na śmieci.
Tak, słuchamy. Nie ma.
No właśnie nie ma. Na ulicy Sosabowskiego, generała, nie ma ani jednego kosza na śmieci.
Mhm.
To jest od Leśnej do Kolejowej. Już o psich pakietach nie wspominam nawet.
Psie pakiety, aha, w sensie o workach, tak?
No, nie, ogólnie, żeby były pakiety. Tam nie ma w ogóle jednego kosza na śmieci nawet na tym yy, odcinku drogi.
Mhm.
A to jest dokładnie w którym miejscu?
To jest od ulicy Skrzyżowania Leśnej z Legnicką do, do Kolejowej.
Tam jest między działkami ta obwodnica taka nowa.
Aha. Mhm, mhm. Tak, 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 wiemy. To już stara już jest, no.
Sosabowskiego, my żeśmy specjalnie sprawdzali, jak się ta ulica nazywa.
Aha, to ona już ma nazwę, tak?
Tak, tak. Ma nazwę i tam nie ma ani jednego kosza na śmieci. Tak butelki porozwalane czasami między działkami.
Mhm. No to jest spory kawałek. Dobrze, sprawdzimy to i dowiemy się.
Tak, to jest taki kawałek dosyć gdzieś koło półtora, dwa kilometry nawet może jest.
No, może tak. Mhm, dobrze, dobrze.
Dobra.
To jest tak zwana mała obwodnica.
Tak, tak.
Dobra, dobra, dowiemy się, nie ma problemu.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pozdrawiamy. I czekamy na kolejny telefon siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
No i jeszcze pięć minut audycji mamy, więc zachęcamy do telefonowania.
Gdyby ktoś oczywiście miał jakiś temat, bo, bo to różnie.
Albo kwiaty i motyle chciałby wysłać.
Na przykład.
Teraz zapraszamy do telefonowania, a na niedzielę zapraszamy do kibicowania. Duatlon Radwanice. Sporo będzie się działo.
Hmm. Tak będą jeździć.
Jeździć i biegać.
No biegać to trochę inaczej.
Bie- bieg, bieg przerywany rowerem.
A później znowu bieg.
No nie no, bieg przerywany rowerem to w ten sposób.
A, dobra, no tak, zrozumiałem.
<laughs>
Czyli można powiedzieć bieg, przerwa, bieg.
Bieg, przerwa, bieg. No dobrze, przerwa na rower.
No bo na rowerze to, na rowerze to czysty odpoczynek.
Mhm.
Szczególnie jak pogoda dopisze.
Tak.
A ma być piętnaście stopni z tego co widziałem.
Nie, no to dopisze.
A weekend będzie fajnie, czy nie będzie fajnie?
Całkiem przyjemnie będzie.
No nie, no w weekend, no i, i, i,
To zależy kto co lubi.
So, so, sobota ma być kiepska ponoć, tak?
i Iwonka, no przecież, no wiadomo przecież, że jutro będzie tak ciepło, że będziesz,
A sobota tak średnio. Że aż dwanaście stopni.
Że chciałam w ogródku coś porobić.
że będziesz musiała się w... No to porobisz tylko w kurtce zimowej, no co za problem.
<laughs> Ale w niedzielę już szesnaście.
Słuchajcie, nie ma złej pogody. Nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani.
O, słuchajcie, mam odpowiedź.
O.
O przystanku przy ogrodach Akacja, kierunek Ścinawa Lubin. Ten przystanek stoi przy drodze krajowej.
Słuchamy.
To nie nasz przystanek, więc o lokalizacji decyduje Gmina Miejska Lubin. Nasze autobusy tam się nie zatrzymuje. No co oni gadają bzdury?
To kto się tam zatrzymuje, skoro tutaj nasz słuchacz dzwoni, że chciałby, żeby ten przystanek był przesunięty?
Dobrze, ja sobie wezmę do Gminy Miejskiej Lubin w takim razie zadzwonię.
Okej, no to mamy w takim razie.
No, czyli w poniedziałek albo
Tak.
Będziemy działać dalej.
wtorek, drodzy słuchacze, oczekujcie, mam nadzieję, odpowiedzi na pytanie.
Jak to fajnie wszystko tak zwalić na kogoś innego.
Ale za dwa tygodnie. Ale za dwa tygodnie.
<clears throat> Czego za dwa tygodnie?
A dlaczego to dwa tygodnie?
No bo czas na odpowiedź często dwa tygodnie.
Zobaczymy.
Teoretycznie tak, ale po koleżeńsku to nam szybciej odpowiadają. Choć nie do, nie do końca.
Mhm.
Po koleżeńsku.
No. Nie do końca szybko.
A, o to chodzi. No, niektórzy są na urlopie. Weekend długi majowy był.
Oj tak, mam kilku takich znajomych, którzy jeszcze nie wrócili.
Niektórzy... No, no słuchaj, jak ktoś sobie wziął tylko trzy dni wolnego, to cieszył się dziewięcioma, no to co się dziwić. A i w sumie to jeszcze się cieszy, bo mamy piątek, to jeszcze trzy dni przed nimi. Piątek, sobota i niedziela.
No właśnie.
Dobrze, dziewiąta czterdzieści trzy na zegarku, ostatnie dwie minuty. Ostatnie dwie minuty możecie do nas zadzwonić jeszcze przed e, oczywiście kolejnym poniedziałkowym tematem dla reportera, czyli przed weekendem. Gdyby ktoś miał temat, to dzwoni.
Opowiada, my notujemy.
Tak.
Albo odpowiadamy, to zależy.
A dziś, dzisiaj Bartek będzie dokumentację fotograficzną wykonywał do, nas, do mojego zgłoszenia, jeśli chodzi o Wita Stwosza i Wiśniową i na przystanku i na Kazimierza Sprawiedliwego trzy cztery schodki, przy których mogłyby się pojawić barierki i czy się pojawią, no to będziemy pytać.
No a do kasy to się dogadamy po, nie?
No właśnie chciałam zapytać.
<laughs> Otwieramy telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja chciałam taką sprawę poruszyć, poruszyć ostatniego wypadku w sumie na e, Obiszowie dziecka. E, no chciałam powiedzieć, że w sumie nic dziwnego tak, że ten wypadek się stał, ponieważ tam, tam dzieci jeżdżą jak chcą.
Na pump tracku?
Niektóre jeżdżą bez kasku, niektóre jeżdżą pod prąd. E, jeżeli dzieci, niektóre dzieciom zwracają uwagę, że jest bez kasku, bez ochraniaczy, jeżdżą pod prąd, to wręcz rodzice zwracają uwagę tym dzieciom, które chcą dobrze, tak? Myślę, że to jest tak dość taka sprawa ważna, bo, no bo może się komuś stać jeszcze gorsza krzywda tam w tym miejscu, tak?
Mhm.
No to ten obiekt ma na pewno jakiś swój regulamin, jak znam świat. Jest jakaś taka...
Tak jest, właśnie tam jest taki regulamin, jest napisany kask, e, ochraniacze, e, no i jazda w jednym kierunku.
No właśnie.
Tam są malutkie dzieci, przyjeżdżają takie dzieci, no dwu, trzy, czteroletnie. Ja rozumiem, że te dzieci też chcą się pobawić tam, no, no bo to jest dla wszystkich, tak? Ale te dzieci też powinny zachowywać jakąś tam, no bez, bezpieczeństwo przede wszystkim, tak?
Jasna sprawa.
Jak najbardziej.
No tu nam nie pozostaje nic innego po prostu jak zaapelować do użytkowników, żeby korzystali w sposób właściwy z tego pump tracka, bo, no bo jeśli jeżdżą pod prąd czy bez kasków, to zagrażają nie tylko sobie samym, ale też i innym użytkownikom.
No dokładnie, myślę, że taki apel do rodziców zwłaszcza, żeby zwracali na to uwagę, żeby te swoje dzieci pilnowali. No i też no, to nie jest taka zabawa tam dla takich maluszków, gdzie gdzieś też piłki latają, a inni jeżdżą, tak? No to jest taki, taki temat ważny chyba.
Mhm, pewnie.
Oczywiście, że tak.
Bardzo dziękujemy za ten telefon oczywiście i apelujemy o rozwagę i przestrzeganie regulaminów, bo każdy taki obiekt swój regulamin ma, a
Bardzo dziękuję.
I nie bez powodu jest regulamin.
tak, a w razie W to nawet odszkodowania nie dostaniecie, bo nie były spełnione warunki, które obowiązują na danym obiekcie. Także no to też jest dość istotne w razie W, jak przypominam. Dobrze, to tym telefonem zakończymy dzisiejszy temat dla reportera.
Ale po weekendzie wracamy do audycji.
Bardzo wam dziękuję, Leszku, dziękuję Iwona
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
i udanego weekendu.
Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.